Moim kanale. <clears throat> Dzisiaj gramy, ogólnie od razu mówię, sorki, że nie było tak odcinka, ale ja byłem chory, nie byłem w stanie nagrywać. Teraz <clears throat> mam jeszcze leciutki kaszel i chrypę, ale dam radę. Filmy teraz będą się pojawiać w piątki, soboty oraz niedzielę na tym i na kanale Fifi Podłoga 3500 MC. Więc no, <clears throat> dzisiaj gramy w taką gierkę, że zdobywacie po prostu aurę przez uderzenie kogoś taką łapką, nie? Mam na przykład już 3 odblokowane, razem 4. Na razie tą mam założoną i zobaczcie, o co tu chodzi. Czekaj, mam złotą jakąś? Aha, bo kupiłem sobie nową jakąś. No o to w tym chodzi, nie? Uderzacie ludzi po prostu. Zmienię sobie na czerwoną, czekaj. Czekajcie, muszę zobaczyć. <clears throat> Tak, to jest to. Nie, spadłem. Prawie. No, uderzyłem właśnie typa. <clears throat> O to w tej grze chodzi. No, i piosenki lecą normalnie takie. Więc mi się podoba ta gra. Jedna z moich ulubionych. Czemu nie? No. Nie mogę. No, uderzyłem. Przecież ja mam speeda. Mogę sobie w speeda dać. Dobra, wywalamy go poza mapę. Jak się nad nami znęca. W ogóle te pozycje nie rozwalają normalnie. O, nawzajem się waliliśmy. I ta moja pozycja. Znowu nawzajem. Ten, co tapa robił. Tuma, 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 tuma. Wywalamy go poza mapę. Kubek. Wywalamy kubek do szklanych... <clears throat> Kurde. Szklanego recyklingu.
Gdzie on jest? Tu jest. Myk. Kurde. Co ja robię? Chciał mnie walnąć, ja go walnąłem. S. I mam pytanie, piszcie w komentarzach, czy chcielibyście live'a z horroru Multiego. Zrobię ankietę nawet na tym. Co jest? Salto zrobi. Zrobię ankietę. Czemu mnie chcą walnąć? Haha, bambiczek. <clears throat> Co jest? Wywaliłem ją poza mapę. O, może walę go. Proszę. Nie. Jest blisko. Tak! Nie wiem, czy ja go uderzę. Nie wiem. Proszę, żeby wyleciał ten kubek. Ktoś mnie uderzył. Nie, nie! Dobra. Dobra. Ten coś w kłębek zwinął. Czemu mnie tak długo utrzymuje na ziemi? Anuluj. To go ja walnąłem tego? No tam jest, patrz, patrz, patrz. No i właśnie go wywaliliśmy poza mapę. Pozdro. Spadł. Dobra, wywalamy tego. Dobra, może tego kubka. O nie, nie, nie. <clears throat> Nas ktoś wywalił, okej. Nie pytam. No elo. No nara. Właśnie wyleci chyba poza mapę. Nie, nie wyleci. Teraz wyleci, teraz wyleci. Nie, mnie też. Ale ją też zabiło, okej. Dobra, jakie <clears throat> nazwa jakiś noob. To jest ten. Noob Davido. Wywalamy go poza mapę. <clears throat> Cześć. Nara. S, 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 S.
Ej, no, nie mogę się ruszyć. O. Noob Dawido, noob Dawido. Znowu chcę? No, no nie mnie. No, Dawido miałeś. No nie, chciałem ciebie. No. <clears throat> Jakim cudem? Ready, ready. <clears throat> Jeszcze raz przepraszam za mój głos, bo jest taki dziwny. A on ma tą za 1000. What? To idziemy do tego nuba Dawida. Myślę, że wleciał. No, teraz wleci. Co gościowi zrobiłem? Papa. Jak wyleciał normalnie. Znowu tam, no, chcę teraz mnie. Dobra, <clears throat> musimy go jeszcze raz wywalić poza ten mapę. No nie mogę. Znowu się speed skończył. Bye bye. No nie mnie. Kogo ja wywaliłem teraz? Tego czy tego? No nie w tą stronę, Boże. <clears throat> Okej. Tuma, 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 tuma. Tak go wywaliło. Zaraz go wywalimy poza mapę. Tak. No nie, no nie. Tak blisko było. Chcę go wywalić poza mapę, no. Proszę. Tak. W tamtą stronę, dobrze. Tak, tak, tak. No, walnij go. Ty chory.
Jesteś? Dobra, odpuszczam mu. Komuś innemu. Zwariowany groszek. No nie. Haha. Noob Dawido. Co jest? Ja uciekam w powietrzu XD. O, o, o. Kurde. Jak wszyscy lecą, co nie? Ten tu, ten tam. No nie! <clears throat> Przepraszam. Bang. No nie. No nie! Spadnę! Proszę nie! Dobra, nie. Nie. Proszę nie. Zostaw mnie. Dawid, Dawid. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? <clears throat> Myk. No nie. Ten co? Walnął mnie ktoś. O. Ty. Co lawa? Czy to tylko tu? Bo zblokowałem lawę, mi pisało, nie wiem czemu. Nie wiem, okej. Gdzie oni są? Tam jest noob Dawida. Idziemy po niego. Jak go wywalił? Czemu on włącza C? O nie. Salto robi. Wywalamy ją. Wywalamy ją. No nie. Aha. Kto mnie wywalił? Dobra, mogłem kogoś innego. Nuba Dawida mogłem. Dobra. Spróbujemy jeszcze go wywalić. Tak, tak.
No nie. No wywal go. No nie. Proszę nie. Tak. Myk. Nie. Nie, nie, nie. Okej. Dobra, widzowie, kończymy odcinek. Jeżeli wam się podobało, zostawcie subika i lajka. <clears throat> Jeszcze raz przypominam, napiszcie w komentarzu, czy będziecie chcieli kiedyś live'a z horroru Multiego. Zrobię też ankietę, już mówiłem, więc no. Ja się z wami żegnam. Na razie.